Cześć, z tej strony Bartek Łęczycki. Dzisiaj druga lekcja o harmonice spiral, zwanej czasem circular. Dzisiaj powiemy sobie o gamach, skalach i pozycjach na tej właśnie niepozornie wyglądającej harmonice. Ja korzystam z harmoniki Seydel Session Steel w tonacji G-dur, czyli spiral w G, pokrywy od Noble, no i oczywiście stalowe stroiki, bo je uwielbiam ze względu na ich brzmienie oraz mega wytrzymałość. Moi drodzy, przejdźmy do dźwięków. Jakie tu są dźwięki? W pierwszej lekcji już wspominałem, że one są bardzo logicznie ułożone, czyli można powiedzieć, że gramy tak. Pierwszy kanał dmuchany, pierwszy kanał wciągany, przesuwamy, prawda? Drugi kanał dmuchany, drugi wciągany, przesuwamy dalej. No i dlatego to jest taka spirala, można powiedzieć, oddechowa. Gramy sobie dźwięki po kolei, nie musimy grać żadnych bendingów, żeby grać w wielu pozycjach. No i właśnie dzisiaj to wszystko omówię. Moi drodzy, <clears throat> powiedzmy, że te dźwięki, wszystkie, które tutaj widzicie na 10-kanałowej harmonijce, o tutaj też tak położę, żeby było widać, to są tak naprawdę dźwięki odpowiadające białym klawiszom pianina. I teraz tak, w związku z tym możemy sobie zagrać wszystkie te podstawowe tak zwane gamy modalne. <clears throat> Czyli możemy sobie zagrać skalę jońską C, prawda? Czyli zaczynamy sobie, o powiedzmy od drugiego kanału wciąganego. Ponieważ ta harmonika będzie jakby, jej specyfika będzie jakby szła w tym kierunku, że najfajniej będzie grać akordy, ale też melodie, które występują w gamie czy w tonacji C-dur, ale też w innych. Co za chwilkę wytłumaczę zresztą. <clears throat> Moi drodzy, zacznijmy sobie od gamy C-dur, no bo mamy tutaj na klawiaturze pianina. Zobaczcie, mamy dźwięk C, czyli dwójkę wciąganą. Później mamy trójkę dmuchaną, czyli mamy gamę C-dur. To jest tak zwana gama jońska. Mówiąc fachowo, gama C jońska. Jeśli sobie zagramy te same dźwięki, ale zaczniemy od dźwięku D, aha, czyli ta gama C jońska to jest tak zwana pierwsza pozycja, prawda, na harmonice C-dur, takiej Richtera, gdybyśmy chcieli zagrać. No tu jest troszkę, troszkę inny sposób myślenia, ale zobaczmy, co się dzieje dalej.
Mamy dźwięk D <clears throat> i od niego zaczniemy sobie grać znowu dźwięki D, E, F, G, A, B, C i D. Czyli mamy tu, zaczynamy od tego dźwięku, prawda? Od trójki dmuchanej. Czyli mamy skalę D dorycką, czyli ktoś by powiedział, osoba, która gra na Richterze, jest to trzecia pozycja na harmonice C. Później mamy gamę E, prawda? Czyli zaczynamy od trójki wciąganej. Czyli gama E frygijska. No, trudne są te nazwy, nie musicie ich pamiętać, ale mi chodzi o to, żebyście zobaczyli, w ilu tonacjach, w ilu pozycjach i w ilu skalach możemy się posługiwać i poruszać za pomocą tej niepozornej, żółtej w moim przypadku harmonijki. Prawda? Czyli wykorzystujemy białe klawisze pianina do tego, żeby zagrać wszystkie te skale tak zwane modalne. Możemy sobie od F zagrać. No, harmonijkarz richterowski by powiedział 12. pozycja. Dla nas to jest łatwizna. Nie mamy żadnego bendingu. Od F, prawda? No tu mamy oczywiście dźwięk B, a powinien być B flat, wtedy byłaby to skala F jońska, a tak mamy skalę lidyjską. W ten sposób mogę zagrać też od G. No, tu możemy już sobie od pierwszego kanału dmuchanego zagrać, prawda? Czyli jest tak. Zauważcie, że czasami dźwięk toniczny jest dmuchany, a czasami wciągany, prawda? Później jakbym poszedł wyżej, znowu jest dmuchany. No i tak dalej, i tak dalej. Spróbujemy sobie A od pierwszego kanału. No to spróbujmy. Czyli mamy czwartą pozycję, ktoś by powiedział, prawda? A tu jest po prostu skala A eolska. No i mamy jeszcze tutaj od B, czyli od tego polskiego H możemy sobie zagrać. Jest to skala tak zwana lokrycka, która jest używana generalnie w jazzie do akordów półzmniejszonych. Raczej Wam się nie przyda, ale zagram, żeby było wszystko elegancko. Czyli zaczynam od B.
Prawda? Trochę dziwnie brzmi. Także można powiedzieć, że na harmonice <clears throat> spiral można grać tak w pierwszej pozycji, <laughs> czyli w tonacji C. Mówmy może o tonacjach, bo z tymi pozycjami to jest troszkę inaczej niż na Richterze. Czyli tu mamy tonację G-dur, prawda? Zaczynamy sobie grać po kolei dźwięki. Tu mamy A-moll, zaczynamy sobie też grać. Tu mamy tą H pół zmniejszoną, czyli tą lokrycką. To jest trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma no i siódma. Siedem skal bez problemu, bez ani jednego bendingu, słuchajcie, i bez overbendingu. Także myślę, że to jest fajna, fajna sprawa. No ktoś powie, no dobra, ale czy da się zagrać bluesa na przykład w tonacji C-dur? No da się. Proszę bardzo. Prawda? Czyli no, dodałem tutaj kilka bendingów, żeby uzyskać te blue notes, prawda? Ale generalnie, no, bendingi jeśli już są, to nie będę teraz rozwijać tego tematu, ale jeśli już są, to tylko o pół tonu. Także też łatwo je uzyskać. Także moi drodzy, no to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy rodzaj strojenia. Oczywiście jakby ktoś się uparł, to może jeszcze więcej tych skal tutaj zagrać, ale ja myślę, że biorąc pod uwagę, że nie trzeba w ogóle żadnych bendingów grać i możemy aż tyle zagrać sobie skal i różnych tonacji przez całą rozpiętość harmonijki, czyli od pierwszego do 10. kanału, myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo fajna opcja. Czyli moi drodzy, mamy już tutaj z grubsza omówioną sprawę. Teraz tak, warto zapamiętać rozkład dźwięków na pianinie czy na fortepianie, ponieważ to pomoże nam poruszać się tutaj na naszej harmonicy spiral. Tak naprawdę jest to tak intuicyjne, że nawet jeśli nie wiecie, jaki dźwięk gracie w danym momencie, to dosyć łatwo go znaleźć. Także myślę, że troszkę Was zachęciłem do tego, żeby te harmonijki spiral tutaj trochę posprawdzać, jakie mają możliwości, jakie mają brzmienia, no i jakie pozycje i tonacje i skale możemy tutaj grać. Możliwości jest wiele. Mam nadzieję, że ta lekcja też przypadła Wam do gustu. Postaram się niebawem nagrać kolejne. Jeśli komuś się podobało, to proszę o suba, dzwoneczki, te wszystkie łapki w górę i tak dalej. No a jeśli macie konkretne pytania, jakie jeszcze skale da się zagrać, albo jakie standardy, nie wiem, jazzowe czy jakieś bluesowe, to wtedy jak najbardziej piszcie w komentarzu, chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. No i to by było na tyle. W takim razie trzymajcie się w zdrowiu, dbajcie o siebie, bądźcie życzliwi dla innych i grajcie pięknie na harmonice. Cześć!